Laudetur. I tak oto teraz, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, kiedy pewnie zbliżamy się do jakiejś formy wymuszonego rozejmu, zobaczymy, czy będzie mniej czy bardziej toksyczny i niekorzystny dla Ukrainy, znów słyszę w Polsce te same głosy. Putin nie zaatakuje. Nie zaatakuje Polski. Bo jaki ma w tym interes? Przecież straci, no jaki ma? Rosjan tutaj nie ma, osób rosyjskojęzycznych nie ma. No jakie by miał zyski? Tchnie to tak szczerą głupotą, że aż no, no, wciska mnie w ziemię. Bo ja dokładnie takie same głosy słyszałem przed pełnoskalową inwazją w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No nie wejdzie na Ukrainę, nie zaatakuje. Jaki w tym ma interes? Co on ma tutaj do zyskania? Ja tu przypomnę taką rozmowę, kiedy Frodo Baggins rozmawiał z Gandalfem, który mu powiedział jeszcze w Shire o pierścieniu, o potędze Saurona i Frodo spytał tak: no ale czego on może od nas, hobbitów, chcieć? Czy takich niewolników chciałby mieć? Jesteśmy mali, nie mamy żadnych wielkich bogactw. Czy chce mieć takich niewolników? Czy chce nas podbijać? Po co mu to? A Gandalf mu wtedy odpowiedział tak. A słowa Gandalfa są tym, co nawet moi studenci tego wysłuchują w Filipice przeciwko karze śmierci. Tak, chciałbym mieć was jako niewolników. Nie zapominaj, że oprócz interesów, trawestując słowa Gandalfa, na świecie jest też coś takiego jak złość, gniew, nienawiść, chęć zemsty. To są potężne motory. Czy rzeczywiście jest tak, że my ludzie racjonalnie postępujemy, ważąc interesy jak kupcy, jak handlarze? Nie. Gniew, złość, chęć zemsty, nienawiść są potężnym motorem. Przerozmawiałem miesiąc prawie z Rosjanami, tłukąc się z nich i w przedziale firemnego pojazdu z taką klasą średnią, firemny pojazd numer jeden z Moskwy do Irkucka, tłukąc się dalej, dalej, potem pod chińską granicę i dalej na północ do Tomotu już z tymi biedniejszymi płackartą. Jedno było tam zawsze obecne. Niechęć do całego świata, niechęć do wszystkich innych, nienawiść, duma z Putina. Nie spotkałem ani jednego, który mówiłby inaczej czy coś innego. Duma z tego, że koordynaty уже wwiedzieny naszych rakiet. Wy, Europa, wy, Polsza, to prostytutka zapada. U was niet narodnej gordości уже. Cytuję dokładnie megakulturalnych ludzi, którzy karmili mnie, dopieszczali, tak w stosunku do mnie, byli wprost aniołami osobiście, a jednocześnie słuchając ich tekstów z górnej swojej kuszetki, czułem się jak Jean Genet w trzydziestym piątym roku w Berlinie, kiedy pisał, że nawet na Unter den Linden czuł się jak w obozie bandytów, czułem się jak Mary w obozie orków, tak jakbym słuchał orków. Więc proszę Państwa, Jakie, jakie to interesy zrobił Putin na tym, co zrobił do tej pory? Czy odniósł z wojny z Ukrainą jakiekolwiek korzyści materialne, demograficzne? No żarty, proszę Państwa. Natomiast i Putin, jego otoczenie, Dugin i inni ideolodzy szczerze nienawidzą Polski. Jako zdrajczyni Rosji, jako zdrajczyni słowiańszczyzny. Co więcej, powiem wam, że nienawidzą teraz Polski w dwójnasób. Przecież Polska stała się głównym hubem przerzutowym broni całego Zachodu na Ukrainę. Nienawidzą, a nienawiść, chęć zemsty, gniew, ambicje i resentymenty upadłego imperium, które teraz jest wskrzeszane, są nie mniej potężnym motorem napędowym dla tej biedoty, która tak żyje w szopach. Cała Syberia to szopy albo rozpadające się bloki. Żyje za te swoje sto czy dwieście dolarów. Tak, ale ma właśnie ten słodzik, ten cyklaminian niesamowicie słodki, że wszyscy się nas boją, że u nas koordynaty urzewiedzeny, że możemy spalić wszystko. Tak. Gandalf próbował wytłumaczyć Frodowi, że takie poczucie, co prawda jesteśmy nędzarzami, nienawidzą nas, ale boją się nas, ale spopielimy, spalimy wszystko. Nasi bojowi Uruk-hai pójdą, zgwałcą, spopielą. Tak, życie to nie tylko interesy, korzyści i racjonalne ważenie tych. Ja bym powiedział, że w wielu przypadkach życie to zaprzeczenie tego. To agresywna, brutalna siła napędzana złością, gniewem, nienawiścią i chęcią panowania nad innymi. Więc jeśli będzie mógł i tak jak każdy bandyta, bandyta, dziad, Nikoś czy inny, robił to, co mógł robić. Ten bandyta, bo Putin jest bandytą, jego otoczenie. O żadnej innej racjonalności niż racjonalność bandyty nie ma tam mowy. Ten bandyta zrobi to, co będzie mógł zrobić. Jeśli będzie mógł, to zaatakuje najpierw kraje bałtyckie, bo Bałtyk już się stał wewnętrznym morzem NATO, a to będzie oznaczało jednak automatyczną odpowiedź Polski i w jakiejś formie odpowiedź NATO i zostaniemy wplątani w wojnę. Więc powiem tak, czy Ukrainę lubimy, czy nie, módlmy się o Ukrainę w tym momencie, bo inaczej my będziemy ginąć. My i nasze dzieci. Ramen.